Witam Was, moi kochani. Kontynuujemy tą inwestycję teraz. Mamy już strop rozszalowany. Tak to wyszło wszystko tutaj w ten sposób. Wczoraj byliśmy, padał deszcz, ale wykorzystaliśmy ten dzień właśnie na to, żeby rozszalować, porzucać te płyty wszystkie, to co tu widać. I bierzemy się dzisiaj za murowanie następnej kondygnacji. Zaraz Wam pokażę ten start pierwszy tutaj. Pomału tu musimy poznosić te bloczki, ten poroterm, który mamy na dole. Mamy zamówiony dzisiaj transport, że nam to wrzuci do góry. No i co? I działamy. Działamy tutaj. Została nam jedna kondygnacja, wieniec i wrzucenie dachu. I ścianki działowe tutaj pomurować. I w zasadzie temat tutaj będzie zamknięty. Także tak to wygląda. Dobra, ja się muszę rozstawić. Zaraz laser i pierwsza warstwa do lasera. I potem to, co pokazywałem, co druga, co trzecia będziemy kontrolować. Pogoda idealna, więc wiązkę będzie fajnie widać. Ale jakby nie było widać, mamy odbiornik, także bez obaw. Co druga, co trzecia warstwa kontrola. I mamy pewne, że mamy fajnie wszystko do poziomu. Bez żadnego problemu. Im częściej będziemy kontrolować, tym jesteśmy spokojniejsi, że to wszystko wychodzi tak, jak wychodzić powinno. Dobra. Rozkładamy się tu, wyzamiatać te kragie, poskubać, jak są jakieś chrupki i działamy. Dobra, pierwszy mamy położony, czyli wynalazłem najwyższy punkt na płycie i stąd będziemy teraz się rozprowadzać. Wyjadę sobie każdy narożnik, czyli tu, tam i tam. Trzeba będzie złapać przekątne i będziemy mogli kontynuować już murowanie w ten sposób, czyli to, co Wam kiedyś pokazywałem, robię sobie poziom od najwyższego punktu tutaj na poziomicy i do tego momentu jadę każdy kamień, żeby już tą pierwszą warstwę mieć równiutko. Tutaj mamy tolerancję pół centymetra różnicy, także spokojnie możemy sobie to ogarnąć bezproblemowo. No i potem warstwami zapinam sznurek, każdą po kolei, jak złapiemy przekątne, to możemy sobie już normalnie murować, nie? No i każda następna warstwa to jest wyciąganie, zresztą to Wam pokażę za chwilę, jak do tego dojdziemy. To jest wyciąganie narożnika po jednej. Nie robię narożników w ten sposób, to co mówiłem, troszeczkę inaczej to wygląda, ale zaraz Wam wszystko też będę chciał tutaj pokazać. Zobaczymy. Być może się pokuszę, że zrobimy narożniki. Także to są ile ludzi, tyle technik, także tak to wygląda. Tu będziemy zostawiać na okno. Miejsce już mamy ustalone z inwestorem, że w tym miejscu przyjdzie okno, więc tak to będzie zostawione. Tylko jedna warstwa będzie po dole, a potem reszta Reszta już z przerwą na okienko, żeby doświetlić tą klatkę schodową. Nie ma tego okna w projekcie, ale żeśmy dołożyli, bo będą ścianki działowe tutaj i ścianka działowa na dole. Wejście będzie zrobione w tamtym miejscu, więc ta klatka by była całkowicie ciemna, a tak będziemy mieć doświetlone tutaj tą klatkę schodową tylko na korzyść. Dobra, mam ustawione te narożniki do poziomu, poprzemierzane, czyli to, co pokazywałem. Już wam, aha, laser chyba już wyłączyłem, schowałem nawet, kurde, nie pokażę, ale jest idealnie, musicie mi zaufać. Do poziomu każdy ustawiony. No i teraz sznurek wyciągam w ten sposób i jadę jedna warstwa, druga, trzecia. Tu mamy trzy ściany do zrobienia, więc w ten sposób sobie będziemy to ogarniać. Tu chłopaki muszą jeszcze wciągnąć tą resztę tego porotermu, który tam został na dole, bo nie zmieścił ostatnio nam tutaj na strop, więc zostawił nam tam paletę, ale przyjedzie dzisiaj, to za ten czas to wyrobię i rozstawimy sobie już tu na miejscu, żeby uniknąć takiej sytuacji. Także tak to wygląda. Dobra, moi drodzy, ja jadę z murowaniem. Nie wiem, co to wam pokazywać. Nic tu się wielkiego nie będzie działo, tylko murowanie ścian. Ewentualnie wam pokażę potem film, wrzucę z 2 dni, jak to wygląda, jaki postęp, ile zrobiliśmy i tak myślę, to będę ogarniał, żeby nie mulić po prostu, pokazywać, jak się muruje poroterm, no bo to już tyle tych kanałów jest, że wszystko wiadomo. Dobra. Tu zostawiam dylatację, to co mówiłem, te 2 cm. Potem przyjdzie piana. W projekcie jest styropian. Albo wsadzimy styropian, albo zapiankujemy tak jak robiliśmy na dole i też będzie oddylatowany tutaj ten mur stary od tego świeżego i tak to będzie wyglądać. Dobra, tu mam dwie warstwy, tam muszę dokończyć tą drugą, ale musimy rozładować bloczki. Przyjechał z porotermem, wrzuci nam od razu tutaj na strop, także pod ręką będziemy mieć materiał. Jedynie zaprawę trzeba będzie dostarczać i możemy działać dalej. Chwilę chłopaki się zakurzą akurat i rozładuję to i tą stronę zostawiam Darkowi, żeby mógł sobie zaprawę wciągać. Mówi, że mu tak lepiej. Jak najwyżej będę tu murował, no ale przyjdzie też czas na to, żeby to zamknąć tak czy siak, wcześniej czy później będziemy musieli to ogarnąć, ale póki co nie będę go tutaj męczył, żeby latał z zaprawą po schodach, więc dlatego taka decyzja, że jadę te dwie ściany do wysokości rusztowania, a potem zajmiemy się już tamtą. Dobra, poroterm mamy u góry. Zjedliśmy sobie śniadanie, możemy działać dalej. Chłopaki dadzą mi zaprawę zaraz i powiem wam jeszcze duże udogodnienie z tym. O, idzie kryminał z cygaretą.
<laughs> Jest to kryminał z cygaretą. Jest to duże udogodnienie, wam powiem tutaj, bo mamy wszystko już pod nosem, nie musimy tego transportować. Jeszcze by mogli wymyślić taką maszynę, co by to układała i by było już elegancko całkiem. Dobra, działamy dalej. Potem wam pokażę tylko finał, ile się udało zrobić. Zrobię 4 warstwy, na czwartej warstwie zasy rozstawimy laser i zrobimy kontrolnie, żeby ten poziom był jednakowy. Kontrolować to co jakiś czas i będzie wszystko dobrze. No i tu potem to, co żeśmy robili tą szczotką, przetrzeć, żeby te wszystkie strupy zleciały i estetyka wykonania jest dużo inna niż takie szkarty, które gdzieś tam wiszą niepotrzebnie. Dobra, jeszcze na chwilę wskoczymy, pokażę wam, tak to wygląda, czyli mamy 5 warstw zrobionych. Zaczęło padać, już jest i tak godzina za 15 trzecia, kończymy, zawijamy się, pomyć narzędzia trzeba i tu tyle brakło, dokończymy sobie jutro na spokojnie. W tym miejscu będzie okno i tam będzie następne okno doświetlające tą klatkę schodową tutaj. No i co, jutro rusztowanie i reszta już będziemy walczyć z rusztowania. Myślę, że jutro powinno się udać pomurować do góry, bo to co mówiłem, murujemy jeszcze 3 warstwy. Potem przyjdzie wieniec, przyjdą murłaty, przyjdą krokwie, także musimy tu się wymieścić z tą wysokością tutaj do góry, do tego dołu dachu, znaczy się i tak to wygląda. Dobra, tak będę dziś pokrótce wam tylko pokazywał, chyba że coś tam będzie do ogarnięcia, to nagramy. Natomiast tylko taka relacja króciutka z tego, co się dzieje. Na czwartek mam zamówiony transport solbetu na działkę, więc jak się uda coś tam ogarnąć, to będzie super też, żeby tam już zacząć murować przynajmniej tą pierwszą warstwę, potem te klejenie tego to już jest bajka, robota naprawdę bezproblemowe. Ktoś to robił tym tematem, to wie, o czym mówię. 10 razy lepiej mi się robi solbetem niż porotermem, ale oczywiście to jest moje zdanie, moje odczucie, jakby każdy robi tak, jak uważa i czym uważa. Także tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Miejcie się, do następnego. Witam Was w środę. Musimy uporządkować rurę spustową, czyli odepnę hak, przesuniemy go i zamontujemy z tamtej strony, żeby funkcjonował odpływ z dachu, a żebyśmy mieli po prostu możliwość murowania dalej tej ściany. No i dzisiaj kontynuacja tego, co wczoraj zostało do zrobienia, czyli zostało nam jeszcze raz, dwa, trzy, sześć, dwie warstwy do góry zrobić, bo to co mówiłem, przyjdzie wieniec jeszcze, przyjdzie murłata i przyjdą krokwie, więc te wszystkie odległości musimy odliczyć jakby od odjąć od murowania. Na dole było 9 warstw, tutaj będzie 8, troszeczkę niżej, no ale tak jest w projekcie i tego zmieniać nie możemy, bo musimy wyjść po prostu na poziom, żeby pod tym dachem był następny dach tutaj zrobiony, który zresztą i tak będziemy my robić, także będzie co pokazać nowego na kanale, więc w ten sposób to wygląda. Dobra, ja się biorę, skakuję, biorę się za tą przeróbkę tej rury spustowej. No i zobaczymy, jak to będzie za chwilę wyglądać. Dobra, moi kochani, mamy zakończone murowanie. W ten sposób to wygląda, czyli tu jest 10 warstw na tej ścianie, tutaj mamy 8, a tam mamy 9. No spróbuję wam to jakoś racjonalnie wytłumaczyć, czemu tak, a nie inaczej. Z tego względu, że tak, tutaj przyjdzie teraz wieniec 25 wysoki, czyli wyrównamy ten wieniec z tym kamieniem tutaj, z tym porotermem. I teraz tak, 25 przyjdzie wieniec, natomiast na ten wieniec tutaj przyjdzie jeszcze murłata, która będzie mieć 14 cm na 14. Czyli do tej wysokości musimy dołożyć 14 cm plus krokiew, która będzie miała 18, czyli w sumie mamy 32 cm. Czyli nam brakuje do wysokości góry krokwi jeszcze tyle. Więc ten wieniec będzie taki tutaj skakany troszeczkę, że tu będzie troszeczkę niżej, natomiast tu musimy lecieć z nim wyżej i mamy 32 cm, czyli w zasadzie zostaje nam 7 cm na uzyskanie, no 7, może około 9 uzyskamy na uzyskanie spadku tego dachu tutaj, który będzie robiony. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, musimy wiedzieć, że okno trzeba zostawić na 145, tak jak mamy na dole, więc taki otwór musimy też zostawić. Czyli ten wieniec będzie szedł w ten sposób, uciekał do góry, tu poleci oczywiście dołem prosto, górą minimalnie już go sfazujemy. Spróbujemy odmierzyć wysokość krokwi, natomiast tutaj będzie dość wysoki ten wieniec, bo musimy uzyskać spadek nie 25 cm, czyli tam jak będzie 25 cm wieniec, no to tutaj będzie miał około 35 do 40 cm te wylanie tutaj tego betonu, nie? Szłoby to podmurować jakąś dwunastką, ale postanowiliśmy, że to zaszalujemy i się to wyleje przy jednym zamachu i w ten sposób zobaczę, znaczy będę chciał wam to wytłumaczyć, może jutro jak będziemy szalować, to będzie to lepiej widać, bo tak może to być dla kogoś niezrozumiałe, o co chodzi, ale jak będziemy już to szalować, to się, myślę, wszystko wyjaśni, sytuacja się wyklaruje. Więc tak to wygląda.
Tak to wygląda z tej sytuacji, z tej perspektywy, jakbyśmy patrzyli, czyli murowane 9 warstw, 10, no a tu niestety 8, z tego względu, że jakbyśmy pomurowali tą dziewiątą warstwę, to nie mamy już fizycznie miejsca, bo nas ogranicza też tutaj, powiem Wam, czyli 25 wieniec plus 32. Kurwa, ta matematyka, ile to jest? 25 plus 32.
57.
57 cm wyjdziemy tu, ale musimy pamiętać jeszcze, czyli tu, gdzie jest ta kreska czerwona, nie wiem, czy to widać, musimy pamiętać jeszcze, że muszą przyjść kontrłaty i łaty, jakieś pokrycie, więc my jesteśmy praktycznie, moi drodzy, 7 cm od tego dachu już z tym głównym, znaczy tym punkcie najwyższym. No i stąd wiadomo, że będzie szedł spadek w tamtą stronę. Natomiast my musimy patrzeć na to, ta deska jest jeszcze jakby w razie czego do wycięcia. No już nie będziemy się tą deską sugerować, bo możemy sobie ją po prostu wyciąć i zapomnieć o sprawie. Chodzi o to, żeby to pomieszczenie też było jak najwyższe. W projekcie jest 242 cm. Myślę, że uda nam się zrobić około 250 przynajmniej, czyli te 8 cm podnieść te pomieszczenie. No ale zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, jak będzie. Jutro będę Wam chciał bardziej to jakoś wytłumaczyć, jeżeli chodzi o mostki termiczne, jak to będzie rozwiązane tutaj w tych sprawach z tym ociepleniem też potem zewnętrznym i tutaj wewnętrznym, bo wewnętrzna będzie wełna mineralna, czyli taki system, ale to wszystko, do wszystkiego dojdziemy. Jutro przy szalowaniu Wam po prostu będę chciał to bardziej wytłumaczyć. Natomiast tutaj musimy wstawić teraz szalunek, stworzyć mini wieniec zrobimy. Pręty mamy tam pocięte już i zrobimy trzy osiemnastki. Tutaj miał inwestor, zrobimy dołem, natomiast górą pójdą dwie dziesiątki i zalejemy to tak, jakbyśmy zalewali wieniec z przezbrojeniem tutaj i od razu powstanie nadproże. Do jutra nam to ściągnie, rozszalujemy sobie i będziemy mogli kontynuować szalunek do góry. Dobra, ogarniamy, Darek, i bierzemy się tutaj za te zaszalowanie, wiesz? Dobra, moi kochani, mamy to zalane. Tu już na jakoś tam poziomy nie patrzyłem z tego względu, że będziemy kontynuować potem do góry zalewanie, więc tu tylko nadaliśmy, nie wiem, czy Wam nagrałem tą belkę, jaka to szła, czyli trzy druty osiemnastki dołem i dwie dwunastki górą, strzemiona pozakładane w ten sposób. To nie jest nawet belka, tylko tak nadproże zrobione, żeby to trzymało. No i jutro będziemy się brali za szalowanie tutaj tego wszystkiego. Jedziemy do góry i jutro Wam będę chciał wytłumaczyć, o co chodzi z tymi uskokami tutaj <clears throat> uskokami na tych murach. Czemu tu tak, a nie inaczej. Dobra, lecimy, bo Darek się śpieszy na autobus, już mnie pogania, więc tyle z mojej strony. Miejcie się, do następnego.